Cześć Wam, tu Vonsky, Mikołaj. Kolejny vlog kulinarny w Chicago, Illinois. Chicagowska potrawa numer jeden, no to oczywiście chicagowski hot dog. Ale zanim tam, znajdujemy się w Wicker Park, w bardzo fajnej hipsterskiej dzielnicy, gdzie nieopodal zaraz zjemy naszego hot doga, ale najpierw Windy City, poczekajcie, trochę wieje. Ale najpierw zjemy, nie zjemy, <laughs> tylko przymierzymy spodnie. Ci z Was, co znacie Vonsky kanał, to pamiętajcie, że kiedyś zrobiłem film i materiał na temat chicagowskich, amerykańskich jeansów. Przyjechałem po nową parę, także zobaczcie, jak to wygląda. I zachęcam Was do obejrzenia właśnie tego filmu.
Give the bottle and drink our wine. We're playing a bog dog in this time. Show your teeth and go for mad. We're at the beginning of the class.
No, więc jak widzicie, wyglądają całkiem spoko. To jest dark wash, chociaż ten pomiędzy. No i tutaj medium wash, czyli sprane. Light washów nie mają, przynajmniej jeszcze. Mają jeszcze czarne. I tutaj chicagowska gwiazda, znak rozpoznawczy właśnie ich. Także zachęcam Was, jak jesteście w Chicago, rzućcie okiem na Dearborn Denim.
I just want you for a couple of words. I wanna do no harm. I love watching how you fit, no matter
No moi drodzy, także jeżeli kiedykolwiek jesteście w Chicago i chcecie sobie sprawić chicagowską Made in Chicago parę jeansów, to Dearborn Denim polecam. No i możecie zobaczyć w rogu ekranu film o tym, jak te jeansy są produkowane. Wszystko jest American made, handmade, jest bawełna z Teksasu, a wszystko tutaj robione na miejscu. Jeansy męskie, jeansy damskie, taka fajna, chicagowska. Myślę, że bardzo spoko pamiątka, a jeansy nie są drogie, bo nawet jak na warunki polskie są dość tanie, ponieważ parę jeansów możecie złapać za cenę około trzydziestu do czterdziestu dolarów. Także nawet po przeliczniku na złotówki nie jest tak źle. Moi drodzy, a teraz lecimy na tego hot doga chicagowskiego i opowiem wam właśnie o tym, co się je tutaj w Chicago, Illinois, takiego lokalnego.
walking the night and looking for high. We've made some noise, collect our trophies. Red hot heads, For us free, we taking everything for free. Give the bottle and drink our wine. We're messing with coppers all the time. Hold your teeth and go insane. We're ready to make a new level of hell. I just want you for a
Chicago Classic is basically about no ketchup, right?
No, no ketchup.
No ketchup.
Onion, lettuce, and green peppers. Okay, we'll bring that one it's ready.
You like the hot peppers?
Yes, please.
Thank you, Mister We're here.
And are you doing fries or no? French fries?
Uh, yeah, I'd like some fries, and I also ordered a pizza puff.
Pizza puff for here, right?
For here, everything for here.
Are you having a drink tonight?
Uh, yeah.
You doing a combo?
Sure, thank you.
You're welcome.
fourteen and the pizza puff, your total's gonna be fifteen ten.
fifteen ten, sure. I got twenty, I give you ten.
Okay.
There is the ten.
All right, thank you.
Thank you. No moi drodzy, pana sami e, słyszeliście. Za piętnaście dolarów mamy zestaw drink, chicagowski hot dog, Dogzilla oraz pizza puff. Coś, co bardzo chciałem wam pokazać i dzisiaj mam okazję, także będzie coś nowego. Moi drodzy, hot dog po chicagowsku. Chicago style hot dog. To jest hot dog, który podaje się z cebulą, ogórkiem em, oraz z em, musztardą i pomidorem. No i oczywiście em, parówką lub e, kiełbasą, ponieważ macie różne wersje. Jest także wersja po polsku, ponieważ jak widzieliście na menu, e, może wam mignęło, ale możecie zrobić Polish, czyli po prostu po polsku hot doga z polską kiełbasą Polish sausage. No i do tego e, papryczki na ostro e, jalapeno i ważna, ważna rzecz, zresztą znowu, jak pana słyszeliście, ketchup jest zabroniony. To jest coś, czego się nie robi tutaj w Chicago. To jest profanacja chicagowskiego hot doga. Jak smakuje? W ogóle patrzcie, nie żałowali sobie e, totalnie, w ogóle sobie nie żałowali e, dodatków. E, także <laughs> tak naprawdę powiem wam, że wszystko to się wylewa. Zresztą jak sama nazwa wskazuje, Dogzilla, e, także jak Godzilla, wielki, wielki, gigantyczny hot dog. No i proszę bardzo, spróbuję go wam tutaj ugryźć, zademonstrować oraz spróbować. Niestety mm, wypadają mi już składniki, jest tak wielki, tak nie żałowali tego wszystkiego. Ech, spróbuję to jakoś sobie upchać, ale powiem wam, będę musiał raczej dopychać, bo nie da rady. Kompletnie nie wiem, jak się za to zabrać. Ja pitole.
O! Leci. Widzicie, kolorowy, musztarda się wylewa. Bardzo ciężko e, się to je, nie ukrywam, ale robię kolejne podejście.
Oh, here they are.
Niesamowity hot dog po chicagowsku. Powiem wam, że masakra, tego się w ogóle nie da jeść. Rozpada się jak cholera, ale pyszne. E, uważam, że jeżeli jesteście w Chicago, nawet raz w życiu, to powinniście e, chociaż raz e, spróbować Chicago style hot dog. A teraz wam pokażę pizza puff. A to jedna rzecz. Jak widzicie, nie używam słomki dzisiaj. Tam w jednym z ostatnich vlogów użyłem słomki. E, no, jesteśmy tylko ludźmi, jakby to nie jest jakaś tam tragedia. Ale jak możecie, to zawsze jedna słomka mniej nic nie kosztuje, a zawsze, zawsze coś. Więc moi drodzy, dzisiaj bez słomki nie mam tej swojej metalowej, ale także nie mam także tej plastikowej, także jak nie musicie, to nie korzystajcie. I wracając do pizza puff. Pizza puff, jak sami um, możecie się domyśleć, chodzi o pizzę, um, czy produkt pizzopodobny, tylko że to jest pizza zasmażana na e, rozgrzanym, głębokim oleju. Gorące jak cholera. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Mm, trochę jak calzone chyba, nie? Pizza z mięsem w środku, z serem, sosem carbonara albo sosem pomidorowym. Och, piękne. Sam wylewający się tłuszcz. No, nie jest taki, tak aż się nie wylewa w sumie, ale jest całkiem, um, całkiem spoko. Pizza puff jest taki, bardzo dobrze mi się w ogóle wspomina. Jak oglądaliście moje odcinki mm, na wąskim kanale, czyli na tym głównym, ja tam mówiłem o moich praktykach studenckich w serii Niepoprawny Dyplomata. Polecam przy okazji. No i właśnie na tych praktykach studenckich kiedyś yy, właśnie się nauczyłem właśnie wtedy, jak na lunch przynieśli inni urzędnicy w ramach integracji lunchowej właśnie pizza puff. Pierwszy raz wtedy jadłem pizza puff, to był dwa tysiące piętnasty rok, jak byłem na praktykach studenckich. Jest cudne. Nie jest takie łatwo dostępne, ale jest to taki właśnie chicagowski także wymysł z tego co wiem, z tego co kojarzę. Właśnie pizza puff. No, cholesterol jak cholera.
Ale pyszne, pyszne. Takie jeden, cztery dolary. Nie wiem, czy rozpoznaliście, ale to właśnie tutaj wszystko się zaczęło. No właściwie nie tutaj, ale Byron, e, sieć, sieć, no to i dwa punkty mają, dostarczają, jak sami mówią, do samego e, Białego e, Domu. Także moi drodzy, tutaj mamy jeszcze wielki baner z hot dogiem. Dla przypomnienia możecie sobie odpalić właśnie ten pierwszy odcinek, w którym właśnie zaczęła się moja przygoda z gastro vlogami i vlogami po prostu kulinarnymi, czyli fast foody w U S A. Odcinek pierwszy. Tych odcinków było kilka. No, w każdym razie, proszę bardzo, na tym polega chicagowski styl. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie, łapeczka, subek e, oraz komentarz. No i jeżeli interesują was bardziej poważne tematy, to zapraszam was na wąski kanał, gdzie znajdziecie moje filmy. <laughs> Vonsky Channel! V O N S K Y. Dokładnie tak, moi drodzy. V O N S K Y, Vonsky Channel. E, także wszyscy są zainteresowani, wiedzą, o co chodzi, nie ma problemu z wchodzeniem przynajmniej do dziewięćdziesięciu procent restauracji z kamerą i nagrywaniem e, tego, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych. Mówię wam, jest e, klimacik, jest moc. E, no właśnie, co ja mówiłem? Wpadajcie naszą grupę Elektorat Wąskiego. No i wszystkie filmy dokumentalne na Wąskim kanale, poważniejsze rzeczy, seria Niepoprawny Dyplomata, a tutaj bawimy się formą, bawimy się jedzeniem, żeby było także trochę luzu. Pamiętacie wesp- Instagram? Instagram, Snapchata ja już, już nie używam, na Instagram więcej foteczek z podróży i zaplecza i tego, co się dzieje, jeżeli chcecie być na bieżąco. Ja jestem Vonsky, Mikołaj, Chicago, Illinois.
Subskrybuj Wąski Kanał, zostaw lajka i komentarz. Dołącz do naszej grupy Elektorat Wąskiego na Facebooku. Po więcej zdjęć i inspiracji z podróży wpadnij na Instagram.